Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym tygodniu pokażę Wam jeszcze na szybko wszystkie działające bugi, jakie udało mi się tutaj sprawdzić z wcześniejszych sezonów. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Przechodzimy do pierwszego buga, czyli laboratorium bojowe. Ustawiamy laboratorium na tryb gry na bogato i na trybie na bogato. Możemy zaliczać wszystkie questy w dalszym ciągu. Bardzo dziwne, że ten glitch nie został w dalszym ciągu naprawiony, no bo tak jakby pod koniec zeszłego sezonu działał i nowy sezon rozpoczęli dalej z działającym glitchem. No. Nic tutaj nie zostało naprawione. Tak samo wydobicie, zbieranie macie 10 razy większe. Szukamy tutaj granatów do likwidacji przeciwników. Granat z drugim botem. Jeszcze sobie wezmę, powiedzmy, pistolet zwykły. Jak widzicie, normalnie zalicza questy. Kolejny quest zaliczony. Tak samo odkrywanie lokacji, wszystkie inne rzeczy możecie sobie tutaj po prostu zaliczyć znacznie szybciej. To już zależy tam od waszej pomysłowości. Zobaczmy, co mamy w budce. Obrażenia z pistoletów maszynowych, tylko ten mecz, likwidacja zestrzel, powiedzmy obrażenia z pistoletów maszynowych. Teraz mamy pistolet maszynowy. Tworzę sobie bota.
No i chyba mi zabraknie tych granatów. A nie, jest kolejny quest tutaj, widzicie, no złoto zaliczone. Niestety tego złota nam po grze nie zalicza, ale jeśli mamy jakieś zadania ze złotem tutaj do wykonania, no to też możemy je zaliczyć. Dobra, wychodzimy z tego i pokazuję Wam kolejnego glitcha, który w dalszym ciągu działa. Kolejny quest zaliczony, trafię słabe punkty. Teraz wykonuję quest na ognisko. Użyj ognisk. Jak widzicie, no, materiałów tutaj macie znacznie więcej na tym trybie laboratorium bojowe. A zadania możecie wykonywać normalnie, bez utrudnień innych graczy. Kolejnym glitchem, jaki Wam pokażę, będzie glitch na lotnię oraz na pływanie, żeby je wykonać. Przykładowo ten z lotnią musimy wystartować na parzankę. I szybko po prostu będziemy musieli zlutować przykładowo jakieś materiały do wybudowania rampy. Zeskoczyć z tej rampy tuż przed wystartowaniem busa bojowego i bus bojowy po prostu nam zaliczy te metry, które przelecimy no, przed startem. Dobra, mamy 9 sekund, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lecimy. No jak widzicie, glitch dalej na lotnie, na metry w dalszym ciągu działa. Przechodzimy do kolejnego glitcha, który jest na dystans pływania. Dobra, kolejnym glitchem jest dystans pływania, czyli jak wiecie, to co było już w wcześniejszych sezonach. Znowu wystarczy wskoczyć do wody, przepłynąć jak najdłuższy dystans i wszystkie metry przepłynięte przed grą zostaną nam zwielokrotnione przez długość tam busa bojowego, który przyleci. Oraz sprawdzimy, ile progów nam zaliczy. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!